Oh, oh, hola, hola, eh. Hola, hola, eh. I wanna get into motion, a better devotion, so I can make it through the night. So the music is playing, you know what I'm saying. Now everything will be alright. Sweet dreams of rhythm and dancing. Sweet dreams of passion through the night. Sweet dreams are taking over. Sweet dreams of dancing through the night. Oh, oh, hola, hola, eh. Hola, hola, eh.
Keep dancing hard, give the groove more feeling, dance, trance, dance, more dealing, in, out, up, down, all around, on the dance floor getting down. Take time to show them who, who can make your body move. Totally, yes, the party started, sweet dreams keep coming hard.
Rhythm, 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 rhythm. Rhythm is a creation, a better sensation that will lead you through the night. When your body is moving, the music is grooving. I wanna take you home tonight. Sweet dreams of rhythm and dancing. Sweet dreams of passion through the night. Sweet dreams are taking over. Sweet dreams of dancing through the night. Hola, hola, eh.
No, robimy trening obwodowy. Przemek teraz robi pierwsze ćwiczenie treningu obwodowego. Mięśnie klatki piersiowej, wyciskanie sztangi w leżeniu na ławce poziomej. Mamy kłopoty, ale dajemy radę. Drugim ćwiczeniem w treningu obwodowym jest ćwiczenie na mięśnie grzbietu, przyciąganie drążka wyciągu pionowego siedząc do karku. Wszystkie ćwiczenia robimy po sześć powtórzeń, dlatego że dopiero z noworocznym postanowieniem zaczęliśmy trening i to jest nasz pierwszy trening. Trzecim ćwiczeniem naszym w naszym treningu obwodowym jest trening na ćwiczenia na mięśnie obręczy barkowej. Przemek robi teraz naprzemienne wyciskanie sztangielek stojąc. Jak mówiłem poprzednio, robimy wszystko po sześć powtórzeń. Przemek to jest tutaj tytan pracy i szaleje. Robi w reżimie koncentryczno-ekscentrycznym. Dwa razy oddycha. Jest po prostu szalony. Za rok go nie poznacie.
Następnym ćwiczeniem, które mamy w treningu obwodowym, jest to ćwiczenie na mięśnie dwugłowe ramienia. To już Przemek zmienił metodę treningową. Wrzucił sobie najpierw w reżimie koncentrycznym ćwiczenie zginanie przedramion ze sztangielkami, a teraz zmienił znowu na nowocześniejszą formę reżimu koncentryczno-ekscentrycznego. Patrzcie na niego, patrzcie jak w, w siódme poty. Patrzcie, co się dzieje. Ten Przemo to jest niemożliwy. Jaka precyzja wykonania ćwiczenia. Wszystko dla efektu. I ostatnie ćwiczenie w naszym mini treningu obwodowym, ponieważ nie ćwiczymy w tym treningu mięśni nóg, mięśni brzucha. Zrobimy je na końcu tego treningu. Są to ćwiczenia na mięśnie trójgłowe ramienia, wyprosty przedramion przy wyciągu stojąc nachwytem. I znowu Przemek wszedł w reżim koncentryczno-ekscentryczny. Wymiękł trochę.
Rhythm, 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 rhythm. Rhythm is a creation, a better sensation that will lead you through the night. When your body is moving, the music is grooving. I wanna take you home tonight. Sweet dreams of rhythm and dancing. Sweet dreams of passion through the night. Sweet dreams are taking over. Sweet dreams of dancing through the night. Hola, hola, eh. Hola, hola, eh. Hola, hola, eh. Hola, hola, eh. Oh, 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 oh. Hola, hola, eh. Hola, hola, eh. Sweet dreams of rhythm and dancing. Sweet dreams of passion through the night. Sweet dreams are taking over. Sweet dreams of dancing through the night. Sweet dreams of rhythm and dancing. Sweet dreams of passion through the night. Sweet dreams are taking over. Sweet dreams of dancing through the night.